Tak! Tak! Ile? 13 kili? Uuu, pierwsze statystyki meczu. Proszę bardzo. 13 fragów, pierwszy meczyk. A, co widzowie? Co widzowie? A, widzicie, jakiego prasa oglądacie? Dobra. Jeszcze nie wiem, jaka jest parasolka, więc wracamy do lobby. Pokażę wam, jaka jest parasoleczka. Proszę bardzo, widzowie. Tutaj 15 gwiazdek, gwiazdki bojowe oczywiście i parasolka. Inwazja. Ej! Dobra. Parasoleczce. Ej, no, koks jest. To ten samolot UFO jakby, nie? Coś takiego. Ej, serio, koksem jest ta parasola. Oni tu są. <gasps> O nie. Ej, serio, koksem jest ta parasola w porównaniu do na przykład, kurde, czekajcie, już wam pokazuję. W porównaniu do... No Jezu. Lotnie, o. W porównaniu, nie wiem, do tego, albo do tego, albo do tego, albo... Nie no, to jest... No, albo do tego. No to tamta. Ta lotnia jest koksem. No albo do tego, jakiś blaszak walony. Mandaflorianina. Nie no. Fajna, podoba mi się. 10 na 10. Nie no. 8 na 10. Sztosiwo. To trzymajcie się. Miłego grania w nowym sezonie. Elo. To jest chyba ten moment, w którym kupimy sobie karnet bojowy. Mam nadzieję, że podobało wam się mój winek. Fajny. Mogę wam jeszcze pokazać... Chyba właśnie to zrobię. Mogę wam pokazać jeszcze akcję. Chyba. Nie wiem, czy to nagrałem, ale zobaczę. Akcję, jak taki typek sobie odleciał lotnią, dostał trochę i sobie lotnią odleciał i ja go tak zesprayowałem. No znaczy słabo, ale mogę wam w sumie pokazać. Potwierdź zakup i proszę państwa, mamy karnet bojowy dostępny. O, już dostaliśmy jakiegoś żyga. Nie, to, o, to nie żyg, kymer. Dalej, odbierz, dobra, dobra. I teraz czekajcie, czy ja go mam w szafce? Oj, nie, to... O, to. Jest, on ma edycję. O! Patrzcie na jego palce! Jezu, ile tego jest? Jak to się odbiera?
Ale... Co to jest? Jezu, ale to jest chore. Nie no, to jest mistrzostwo. O Jezu. Ja pierdzielę. Dobra, to teraz wam spróbuję pokazać ten urywek, nie? Co tak typka zesprayowałem. No to chyba. Nie wiem, bo nie wiem, czy nagrałem. Oglądajcie chyba.
Lepsze rozwiązanie. Włącz Blixa. Znajdź produkt, porównaj ceny i dodaj do listy. Listę możesz udostępnić, komu zechcesz. A widzisz, z Blixem oszczędzanie jest prostsze.
Greetings! Pozdro dla kumatych.